Nie wiem, co ostatnio ze mną się dzieje. Cisza krzyczy głośniej niż wszystkie nadzieje. W głowie chaos, serce bije nierówno. Każdy dzień zaczynam jak walkę z trumną. Tyle myśli, co nie dają mi spać, ale wciąż mam powód, by wstać i trwać. Nie wiem, co ostatnio ze mną się dzieje. W głowie mam burzę i czarne nadzieje. Myśli jak cienie chodzą za mną wszędzie. Szepczą, że lepiej już nigdy nie będzie. Tyle bólu i cierpienia noszę w sobie, jakbym stał sam na bezludnej wyspie w mroźnej dobie. Każdy dzień to walka z własnym odbiciem. Pytam, czy to jeszcze nazywa się życiem. Serce zmęczone, oczy puste jak szkło. Uśmiech na twarzy, a w środku dno. Czasem mam wrażenie, że tonę bez dna. Choć wokół mnie ludzie, ja i tak gram sam. Bezradne chwile, bezsenne noce, rozbite myśli, jak szkło na drodze. Szukam światła w ciemnym tunelu, choć strach podcina skrzydła celu. Ból jest większy ode mnie, to fakt. Czasem jak ciężar, co łamie mi kark. Ale w tym chaosie jest iskra mała, co mówi mi: walcz, jeszcze nie przegrałaś, nie przegrałeś świata. Choć głowa krzyczy, że nie dam rady, serce pamięta najważniejsze zasady. Nie poddam się, choć ból mnie gniecie, choć wiatr mi w oczy sypie zamiecie, bo mam dla kogo oddychać co dzień, dla kogo wstawać, choć świat jest w ogniu i chłodzie. Nie poddam się, choć łzy na twarzy, choć serce pęka i strach mnie parzy, bo wiem, że jeszcze przyjdzie mój czas, że jeszcze słońce rozświetli nas. Nie poddam się, choć ciężar mnie łamie, choć noc najdłuższa zostawia znamię, bo nawet gdy upadam na dno, podnoszę głowę i mówię, to nie koniec, to mój nowy krok. Mam dla kogo żyć i to mnie trzyma. To jedna myśl, co nigdy nie przemija. Czyjeś oczy, czyjś ciepły głos. Dla tych chwil podnoszę się wciąż. Choć droga kręta i pełna ran, choć nieraz upadam zupełnie sam. Nie mogę się tak łatwo poddawać, bo ktoś by musiał beze mnie świat dźwigać. A ja chcę być siłą, nie tylko cieniem. Chcę znów oddychać pełnym istnieniem. Każda blizna to dowód przetrwania, każda łza to lekcja wstawania. Może dziś jestem słabszy niż wczoraj, ale jutro znów stanę do boja. Choć myśli bywają beznadziejne, nie wszystkie scenariusze są pewne. Jeszcze potrafię marzyć i śnić, jeszcze mam powód, by dalej iść. I choć czasem ciemność mnie przytłacza, wiem, że po nocy zawsze świt wraca. Nie poddam się, choć ból mnie gniecie, choć wiatr mi w oczy sypie zamiecie, bo mam dla kogo oddychać co dzień, dla kogo wstawać, choć świat jest w ogniu i chłodzie. Nie poddam się, choć łzy na twarzy, choć serce pęka i strach mnie parzy, bo wiem, że jeszcze przyjdzie mój czas, że jeszcze słońce rozświetli nas. Nie poddam się, choć ciężar mnie łamie, choć noc najdłuższa zostawia znamię, bo nawet gdy upadam na dno, podnoszę głowę i mówię, to nie koniec, to mój nowy krok.
I choć jeszcze czasem wracają te cienie, już wiem, że nie jestem tylko cierpieniem. Każdy mój oddech to małe zwycięstwo, każdy krok naprzód to nowe królestwo. Nie wszystko naprawię w jeden dzień, ale już nie pozwolę, by zabrał mnie cień. Bo nawet gdy w sercu zostaje ślad, wciąż idę dalej, silniejszy niż strach.